Co powiesz na pracę w słonecznej Turcji w zespole ludzi z pasją do podróży? Jeśli chcesz przeżyć turecką przygodę, ale nie jesteś pewny, czy dasz radę, to wiedz, że nie szukamy ludzi z ponadprzeciętnymi zdolnościami, ale osób z ciekawą osobowością, która nas zainspiruje. Każdy z nas ma swoją własną historię, a piękne wspomnienia, takie jak widzicie na prezentowanych zdjęciach, tworzymy z turystami na naszych wycieczkach. Polacy kochają Turcję, a my chcemy im ją pokazać od jak najciekawszej strony. Temu służą nasze autorskie programy wycieczek. Nasze aktualne oferty pracy to pilot wycieczek. Jeśli znasz język angielski, kochasz Turcję i lubisz ludzi, spróbuj swoich możliwości i zostań jednym z naszych pilotów. Nie martw się o niezbędną wiedzę, tę pomożemy Ci zdobyć podczas szkolenia. A jeśli jesteś już doświadczonym pilotem wycieczek i pracowałeś wcześniej w Turcji, będzie nam miło poznać Cię bliżej. Język turecki będzie dla nas dodatkowym atutem. Pracownik biura stacjonarnego. Pasjonują Cię podróże, znasz techniki sprzedaży, jesteś kontaktowy, otwarty, posiadasz prawo jazdy i wiesz, gdzie leży Kapadocja i Pamukkale? Jeśli Twoje odpowiedzi brzmią tak, to znaczy, że szukamy właśnie Ciebie. Erasmus+. Przyjedź do nas na 2-3 miesiące na staż w ramach Erasmus+. To wspaniała okazja do zdobycia nowej wiedzy i kompetencji oraz nabycie wysoko cenionych przez przyszłych pracodawców umiejętności w zakresie przedsiębiorczości i kreatywności. Wyślij swoje CV z aktualnym zdjęciem, koniecznie z dopiskiem, na które stanowisko aplikujesz, na adres praca@metintour.pl, a także opisz krótko, dlaczego to właśnie Ciebie powinniśmy wybrać. Może czekamy właśnie na Ciebie, a może Twoja turecka przygoda zaczyna się właśnie teraz.